Ulubionym artystą, malarzem naszego księdza proboszcza jest Michelangelo Merisi, zwany potocznie jako Caravaggio. Ten wielki mistrz baroku pozostawił po sobie całe mnóstwo wspaniałych obrazów, wśród nich wiele o tematyce zaczerpniętej z Pisma Świętego albo różnych scen religijnych. I bardzo łatwo jest rozpoznać obrazy Caravaggia, ponieważ artysta ten operuje takim mocnym kontrastem między światłem i cieniem. Czasem, kiedy wpatrujemy się w jego obrazy, naszą uwagę przykuwa jakiś rozjaśniony element, a czasem musimy nieco lepiej się przypatrzeć, aby dostrzec to, co artysta ukrył gdzieś w cieniu. Moi drodzy, chciałbym wam dzisiaj zaproponować, abyśmy na tę przypowieść Jezusa o synu marnotrawnym popatrzyli jak właśnie na taki ogromny obraz, na którym możemy kontemplować całe bogactwo postaci, wydarzeń, rozmaitych emocji. Spróbujmy przypatrzyć się, gdzie pada najwięcej światła w tej scenie, ale spróbujmy także zobaczyć, co być może ukrywa się trochę przed nami gdzieś w cieniu. Na pierwszy plan niewątpliwie wysuwa się tutaj postać Ojca, którą odmalowuje nam Jezus. Nie tylko On sam jest takim źródłem światła, ale przede wszystkim to światło odbija się w sposobie, w jaki patrzy na swoich synów. To światło dostrzegamy w tym, jak traktuje swoje dzieci. To właśnie sam Bóg, który wyłania się z tej postaci, ukazuje nam się jako ten, który najpierw nade wszystko szanuje wolność człowieka. Widzimy, że kiedy młodszy syn przychodzi prosić o należną część majątku, a później nawet opuszcza dom rodzinny, ten ojciec nie zatrzymuje go, nie zmusza, żeby pozostał, nie przekonuje, że powinien być przy nim.
I wydaje się, że to światło płynące z Ojca jest tutaj choć trochę przytłumione, bo Ojciec zgadza się na bycie porzuconym, odepchniętym. Godzi się, by własne dziecko pogubiło się w swojej wolności. Ale tak naprawdę to światło płynące od postaci Ojca nie jest przytłumione, bo to tylko jeden z wymiarów Jego miłości. Druga strona tej miłości objawia nam się w gotowości ponownego przyjęcia i przebaczenia, w tej umiejętności ciągłego wychodzenia naprzeciwko pogubionym dzieciom z darem usprawiedliwienia. To znamienne, że kiedy ten młodszy syn zaczyna się tłumaczyć po powrocie, ojciec przerywa mu, bo już go usprawiedliwił. Podobnie, gdy ten starszy syn przeżywa bunt, wtedy znowu ojciec wychodzi z usprawiedliwieniem. Usprawiedliwia tego młodszego i nawet samego siebie, podając powód do radości. To jest pierwsza taka centralna postać tego obrazu. Bóg Ojciec, od którego płynie wszelkie światło. Ale to światło rozjaśnia też kolejne postaci na obrazie. Drugą z nich jest ten młodszy syn, którego nazywamy marnotrawnym. I kiedy tak przypatrujemy się, to oglądamy go z niekłamanym współczuciem, bo widzimy, jak osuwa się w kolejne etapy nędzy. Najpierw zrywa swoje więzy z rodziną, potem traci majątek, w końcu dochodzi do upodlenia świńskiego pasterza. I to światło, które płynie od Ojca, rozjaśnia jego nędzę. To nie jest zbyt przyjemny obraz do kontemplacji. Widzieć takiego upodlonego pastucha. Coś takiego czasami pojawia się właśnie w obrazach Caravaggia. Jest taki obraz Madonna Pielgrzymów, przedstawiający Maryję z dzieciątkiem, a przed nią klęczy dwoje żebraków. I są ustawieni tyłem do widza, więc właściwie na pierwszy plan wysuwają się ich brudne stopy.
Też obraz do kontemplacji. Ale taki właśnie jest ten syn marnotrawny. Co więcej, z opisu widzimy, że jego największa nędza polega ostatecznie na tym, że jest tak bardzo już przygnieciony swoimi grzechami, iż nie potrafi uwierzyć w możliwość przebaczenia. Nie przypuszcza nawet, że ojciec mógłby go przyjąć z powrotem jako syna. Dlatego prosi, uczyń mnie choćby jednym z twoich najemników. Zobaczcie, jak wielki mrok jest w jego sercu. Ale ten mrok zostaje nagle rozjaśniony światłem spotkania z Ojcem. Jak wiele tutaj czułości. Ojciec widzi go, gdy jest jeszcze daleko. Pełen wzruszenia wybiega mu naprzeciw, rzuca mu się na szyję i całuje. Zobaczcie, jak bardzo ten mrok może zostać rozjaśniony. Ale to światło na naszym obrazie jest jeszcze nieco przyćmione przez mrok, który spowija trzecią postać. To drugi syn, ten starszy, który chociaż cały czas jest w domu, to również w relacji do swojego ojca jest tak daleko, jak ten młodszy. To znamienne, że kiedy staje twarzą w twarz ze swoim ojcem, ani razu nie zwraca się do niego słowem ojcze. O swoim bracie też mówi, ten twój syn. Nie ma żadnych więzi. Co więcej, siebie samego też, podobnie jak ten młodszy, widzi w roli sługi tego, który robi wszystko, aby nie przekroczyć ojcowskiego nakazu. Ale i na tę postać również pada światło. Właśnie w tym momencie, kiedy ojciec i do niego wychodzi, żeby zapewnić go o swojej miłości i kiedy zwraca się do niego tymi czułymi słowami: moje dziecko. Tym słowem Bóg opromienia każdego z nas, bez względu na to, w jakim mroku się znajdujemy, jak bardzo nasza relacja z Nim jest poszarpana. Ale w tym cudownym obrazie jest jeszcze jedna postać, której być może z początku nie dostrzegliśmy. To jeszcze jeden brat, trzeci syn miłosiernego Ojca.
Jest tak cichy i pokorny, że opowiadając nam historię swojego ojca i obu braci, pomija rolę, którą sam odegrał w tym dramacie, pozostaje niemalże niedostrzegalny w cieniu. Ale jednak to On jest tym, który wnosi w cały ten obraz nowe źródło światła. Bo to On, Jezus Chrystus, swoim słowem odmalowuje nam dobroć i miłosierdzie Ojca. Co więcej, jest pośrednikiem między Nim a Jego synami. Jego dyskretny odblask możemy dostrzec w postaci sługi, który pojawia się tam gdzieś na drugim planie. Do starszego brata wychodzi, by opowiedzieć mu dobrą nowinę o powrocie młodszego i o hojności ojca. Towarzyszy też ojcu, kiedy ten wita młodszego syna i przynosi najlepszą szatę, by przywrócić grzesznikowi godność dziecka. Ten piękny obraz, który kontemplujemy, jest właśnie dziełem Jezusa. On uniżył się i ukrył w cieniu, przyjąwszy postać sługi. Oddał swoją szatę świętości, która tak cudownie jaśniała podczas jego przemienienia. Pozwolił, by zdarto ją z niego przed ukrzyżowaniem. I w końcu dał ojcu, aby ten włożył ją na wszystkich marnotrawnych braci. A zatem kontemplując dzisiaj ten obraz i rozważając historię syna marnotrawnego, skupmy się przede wszystkim na Jezusie, bo to On objawia nam Ojca, przynosi dobrą nowinę i przywraca utraconą godność.